Wstęp. Wyobraź sobie, że cofasz się w czasie o sto lat. W małej wsi na Podkarpaciu stoi drewniana chata kryta słomą. To właściwie jeden pokój o powierzchni dwudziestu pięciu metrów kwadratowych, w którym mieszka czteroosobowa rodzina. Podłogi nie ma, tylko ubita glina. Dwa małe okna nigdy się nie otwierają. Zimą trzeba oszczędzać ciepło. Ich cały dobytek to dwa łóżka, jeden stół, cztery ławy, stołek, półka i osiem świętych obrazów w marnym stanie. To wszystko. Na trzech morgach ziemi uprawiają żyto i ziemniaki. Hodują jedną krowę, cielę i sześć kur. To dzieli ich od głodu. Kobieta posiada trzy koszule, jedną parę majtek, jedną parę pończoch i jedną spódnicę na co dzień i od święta. Jej cała garderoba jest warta dwadzieścia jeden złotych, mąż ma nieco więcej. Jego ubrania to dwadzieścia pięć złotych, ma dwie pary butów, bo to on załatwia sprawy, reprezentuje rodzinę. Jej wystarcza jedna para do kościoła i na targ. W tym domu mieszkają też kury. I stara kobieta, która nie ma własnego miejsca i tułą się od rodziny do rodziny, śpiąc na piecu w zamian za pomoc przy dzieciach. To był świat, w którym rosły nasze babcie. Świat, gdzie sześćdziesiąt cztery procent gospodarstw wiejskich uznawano za niewystarczające, a czterdzieści procent kobiet za zbędne. Dzieciństwo w polu. Gdy ojciec wyjeżdża do Francji szukać pracy w kopalni, matka zostaje sama z kilkumiesięcznym dzieckiem i całym gospodarstwem. Zabiera więc córeczkę w pole, kleci prowizoryczną kołyskę z płachetki i kijów. Dziecko leży w niej całymi dniami, kołysane wiatrem. Taki widok na polach to nic nadzwyczajnego. Kobiety nazywają takie łóżeczka bójkami. Jesienią niemowlę zachorowuje na zapalenie płuc. Nikt nie sprowadza lekarza. Przykrywa się je płócienkiem, bo wydaje się, że nic już się nie da zrobić. Śmierć dzieci zdarza się tak często, że trzeba po prostu powiedzieć: Bóg dał i Bóg wziął. Ale tym razem dziecko przeżywa. Gdy kończy pięć lat, przejmuje opiekę nad półtorarocznym bratem. Pewnego dnia braciszek wybiegnie prosto pod rozpędzone konie. Siostra w ostatniej chwili zdąży go złapać. W wieku ośmiu lat rodzice wyślą ją na służbę do bogatego gospodarza. Będzie pasała krowy, sprzątała, zamiatała, karmiła drób, pomagała przy dzieciach. W zamian dostanie schronienie i marną strawę, gliniaste bułki, które po tygodniu trudno ugryźć z pokrojonym gotowanym burakiem. Zbędne córki. W innej wsi dziewczynka kończy pięć lat i zaczyna pasać gęsi. Jest jedną z dwunastu dzieci małorolnych chłopów. Z twarzą spaloną od słońca, w jednej sukience bez majtek, biega cały dzień po łące, pilnując stada.
Na obiad dostaje dwa kartofle, trochę kaszy zalanej mlekiem i kawałek placka z ziemniaków. Gdy przychodzą upały, pije wodę z mętnej sadzawki, w której kąpią się gęsi. Wkrótce bogatsi krewni zabiorą ją do siebie rzekomo do pomocy przy dzieciach. Szybko okaże się, że ma być służącą. Będzie rąbała drewno, nosiła wodę, prała pieluchy. Jej dłonie pokryją się ranami od rąbania sosnowych pieńków, a nogi będą w strupach od ostrej trawy, po której goni za krową. Przyjeżdżający z Ameryki wuj spojrzy na nią i powie: u nas w Ameryce o dzieci się dba. Takich dzieci tam nie widziałem. Zabierze ją do miasta i kupi jej pierwsze w życiu buty. Sieroty. Gruźlica, dyzenteria, tyfus dziesiątkują rodziny. Dzieci pozostają same i muszą sobie radzić. Jedna z dziewczynek traci rodziców, gdy ma sześć miesięcy. Oboje umierają w jednym miesiącu na tyfus plamisty. Nie zna ani ojca, ani matki. Obce ludzie ją chowają, ale w wieku piętnastu lat musi prosić o zwolnienie ze szkoły. Uczyła się tylko do drugiej klasy, teraz musi służyć, bo kto da jej okrycie, obuwie i wyżywienie? Inna dziewczynka zostaje sierotą w wieku sześciu lat. Wuj ma własne pięcioro dzieci. Wszystkie posyła do szkoły, tylko nie ją. Gdy ma dziewięć lat, wyrzuca ją z domu, mówiąc, że nie ma dla niej czasu. Nie wie, dokąd pójść. Gdy jest głodna, kradnie trochę chleba. Na noc chowa się do jakiejś szopy. Wychowuje się na ulicach, bez ludzi, bez nikogo. Będzie mówiła po latach: myślałam, jestem nikim, bo wszyscy inni chodzili do szkoły, a ja nie. Nie mogłam nawet napisać własnego nazwiska, bardzo się wstydziłam. Pasionka, niewolnicy zwierząt. Dziecko wiejskie od szóstego roku życia jest pracownikiem. Jego główne zadanie to pasanie bydła. Pasionka, budzone o świcie, prowadzi zwierzęta na pastwisko, czasami przez, yy, przez całą wieś. Tam pilnuje, aby krowa nie weszła na sąsiednią miedzę i nie uciekła. Późnym wieczorem spędza ją z powrotem do domu. Są wsie, gdzie wszystkie dzieci są niewolnikami krów, cielaków, owiec, koni, świń. Część z nich chodzi na pastwisko zamiast do szkoły. Jedna z dziewczynek od piątego roku życia pasie gęsi. Matka kroi jej pajdę chleba, wydrąża dołek, nakłada masło, zawija w lnianą ściereczkę. To pożywienie na cały dzień. Na pastwisku dzieci biegają boso, więc stopy im krwawią. Matki radzą sobie po swojemu. Każą dzieciom sikać na rany, bo to pomaga w gojeniu.
Na pęcherze i ropienie przykładają świńską kupę, zawiązują nogę i choroba ustępuje. Społecznicy biją na alarm, co robią te gromady dzieci, włócząc się po lasach. To szkoła zepsucia, łajdactwa, ogłupienia. Dziewczęta ciągle przebywają z chłopcami bez oka starszych, bez kontroli. Na pastwisku dzieci uczą się przeklinać, kłócą się, biją, ale rodzice nie mają wyboru. Dziecko musi być robotnikiem. Walka o szkołę. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wszystkie dzieci mają chodzić do szkoły, ale są wyjątki. Można zwolnić dziecko, gdy musi przejść więcej niż trzy kilometry do szkoły, albo gdy rodzice poproszą o zwolnienie z powodu choroby lub biedy. Prośby słane są z całej Polski codziennie. Ojciec pisze, że jest biedny i nie może posłać trójki dzieci do szkoły z powodu tego, że na wsi taka bieda wskutek tanich produktów rolnych, że nie można tych dzieci w żaden sposób okryć i obuć. Samotna matka martwi się, jak tu posyłać, kiedy ciężko na zeszyt i stalówkę, a tu trzeba ubranie lepsze i jakieś buty. Ja jak chcę iść do kościoła choć raz w miesiącu, to pożyczam sobie buty od sąsiadki. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku czterdzieści procent mieszkańców polskiej wsi to analfabeci. Boso do szkoły. W małej beskidzkiej wiosce dziewczynka chce koniecznie chodzić do szkoły, ale nie ma butów. Gdy dowiaduje się, że nie będzie się uczyć, wpada w rozpacz i płacze do wieczora. Matka gorączkowo szuka sposobu, by córka mogła się uczyć pomimo zimna. Następnego dnia rozkłada zgrzebną płachtę na podłodze, każe córce na niej stanąć, zawiązuje w dwa rogi i podaje synowi na plecy, żeby zaniósł siostrę do szkoły. Chłopiec wstydzi się, ledwo donosi ją do sionki, ale dziewczynka nic sobie z tego nie robi. Szczęśliwa wchodzi boso do klasy, siada w ławce, podwijając nogi pod siebie z zimna. Szkoła ją zmienia, trafia na wspaniałą nauczycielkę, uczy się pisać wiersze, pokochać teatr, występuje w przedstawieniach, skończy tylko cztery klasy, ale to szkoła ją ukształtuje. Wyjdzie za mąż za analfabetę, starszego od siebie o dziesięć lat. Będzie próbowała nauczyć go pisać i czytać, ale mąż potrafi tylko podpisać się imieniem i nazwiskiem. Panią nie będziesz. To zwykle matki organizują dzieciom wszystko potrzebne do szkoły. Z nabiału, który sprzedadzą, lnu, który wysieją, jajek, które zaniosą na targ. Starają się uciłać na tabliczkę rysik, zeszyt, ubrania, buty. Gdy się nie uda, coś klecą albo oddają dziecku własne buty. Jedna z matek wspomina, buty miał potworne. Jeden trzewik był mój, a drugi stary but ojca. Ale chciałam koniecznie, żeby się nauczyli chociaż cokolwiek, żeby potrafili list napisać, żeby umieli odczytywać napisy nad sklepami. A jak dorosną, żeby umieli odczytywać drogowskazy, gdzie prowadzą drogi w świat za pracą i chlebem.
Jeśli dziewczyna ma braci, zwykle to oni stoją przed nią w kolejce do edukacji, bo jemu może się bardziej przydać, a jak pójdzie do wojska, będzie się potrafił podpisać. Po co ci szkoła? I tak panią nie będziesz, słyszą córki. Jedna z dziewczynek marzy o nauce w Warszawie. Nazywają ją we wsi warszawianką. Gdy słucha radia przez słuchawki nauczyciela, myśli, gdybym mogła być kiedyś nauczycielką, żeby mi dzieci mówiły dzień dobry, o jakbym była szczęśliwa. Po czwartej klasie prosi ojca, by mogła się uczyć dalej. Słyszy nie. Ojciec odpowiada, że będzie uczył braci, a dziewczynie szkoła niepotrzebna. Zamiast szkoły ojciec wysyła ją do Warszawy na służącą. Wyjątek od reguły. Nie wszystkie historie kończą się źle. Jedna z dziewczynek ma szczęście. Jej ojciec to dobry cieśla, a ona wychodzi za mąż za zamożnego gospodarza, który pozwala jej rządzić. Robi zawrotną karierę w kole gospodyń wiejskich. Pod koniec lat trzydziestych syn pamiętać będzie, jak z ojcem odwozi matkę na stację kolejową. Ona, wystrojona w tradycyjny mazowiecki strój, wsiada do pociągu, by pomknąć do stolicy na najważniejsze uroczystości państwowe. Spotyka się z najważniejszymi politykami, pełni funkcję matki chrzestnej sztandaru, ale nawet ona cierpi z powodu braku wykształcenia. Czuje dumę, że obraca się w wyższych sferach, ale też wielki kompleks, że nie chodziła do szkoły. Ma żal, że dziadkowie nie widzieli potrzeby kształcenia córki. Uważa, że gdyby miała wykształcenie, zaszłaby w życiu dużo dalej. Ten brak edukacji nie tylko ją smuci, ale też mobilizuje. Zrobi wszystko, by wykształcić swoje dzieci. Cała czwórka skończy studia. Służba w obcych domach. Każdego dnia tysiące wiejskich dziewczynek pracuje w cudzych gospodarstwach. Służą od rana do wieczora za byle co. Kawałek chleba, miejsce do spania w stajni lub na strychu, połatane ubranie. Bogaci chłopi zatrudniają dziewkę, parobka i pastucha. Mniej zamożni tylko dziewkę lub pastucha. Służba przesiaduje po chlebach, stajniach i strychach, nie ma dla niej miejsca w domu mieszkalnym. Dla siebie gotuje się wyśmienite potrawy, a służbie rzuca byle ochłap, nie bacząc na jej ciężką pracę. W jednym domu, gdy państwo jedli ciepły obiad, służąca w tym czasie sprzątała koło świń i krów. Gdy ktoś zapytał, dlaczego z nimi nie je, odpowiedziano: ona nigdy z nami nie je, bo nie lubi ciepłego jedzenia, tylko zimne.
Służący chłopów pracują za byle co, bo rodzice pastuszków i dziewek boją się upomnieć o więcej. Wielu z nich to sieroty. Służba wiejska nie jest ubezpieczona, nie ma opłacanej kasy chorych, jak służący w miastach. Wyzyskiwani, nie liczący się ludzie, ogłupieni pracą nad siły, pchają swoje smutne życie. Ledwo z kołyski wylezą, a już idą ze służby na służbę, od gospodarza do gospodarza. Emigracja, ucieczka za ocean. Gdy bieda staje się nie do zniesienia, kobiety uciekają. Jadą na saksy do Francji, Belgii, Niemiec. Tam pracują jako służące, robotnice, opiekunki. Przysyłają pieniądze do rodziny w Polsce, czasem próbują sprowadzić męża i dzieci. Jedna z nich pisze rozpaczliwy list do polskiej organizacji we Francji. Błąka się, prosi o radę, jak sprowadzić męża i ośmioletnie dziecko. W Polsce mąż nie ma pracy, mieszkają na komornym, panuje bieda. Ona chce posłać zaproszenie, ale nie wie, jak nazywa się po francusku. Nie może się dogadać z urzędnikami. Pisze, jak umie, robiąc błędy ortograficzne, ale jej słowa pełne są nadziei. Zapłaci ile trzeba, byle tylko nie być samej, byle tylko odzyskać rodzinę. Dzieci bez dzieciństwa. Dom płonie. Ojciec zostaje z dwojgiem małych dzieci bez schronienia i utrzymania. Musi iść między ludzi i prosić o wsparcie. Nie ma przy kim zostawić dzieci, więc przyjmuje od krewnego czternastoletnią służącą. Dziewczynka uczęszcza do czwartej klasy, ale ojciec prosi o zwolnienie jej ze szkoły. Nie stać go na posyłanie jej do nauki, a jest mu potrzebna do usługi i pielęgnacji małych dzieci. W innej wsi matka umiera, gdy córka ma dziesięć lat. Ojciec rok później żeni się powtórnie z kobietą o trzynaście lat młodszą od siebie. Często ją bije, ona ucieka, potem wraca. Według ojca dziewczynka jest wszystkiemu winna. To przez nią małżeństwo się nie układa. Gdy ma pierwszą miesiączkę, nie wie, co to jest. Wstydzi się powiedzieć macosze, więc pisze jej kartkę. Powoli robi się skryta, nieufna, a nawet zła. Ojciec pije coraz bardziej. W wieku piętnastu lat zostaje posłana na służącą do miasta. To trudna praca i tułanie się po obcych domach. Po miesiącu ją zwalniają, bo nie umie gotować ani sprzątać. Dostaje drugie miejsce podobne. Potem kolejne. Gdy wraca do krewnych, czuje się jak na łasce. Pisze w pamiętniku. Po raz setny pomyślałam sobie, kiedyż będę miała swój własny dach nad głową. Jak to ciężko korzystać z cudzej łaski. Życie w jednej izbie. W wiejskiej chacie mieszka zwykle od sześciu do dwunastu osób w jednej izbie. Są tam chorzy i dziadkowie, którzy załatwiają swoje potrzeby w wiaderko.
Łóżek jest dwa, trzy, resztę zastępują ławy koło pieca i kuferki. Dziadkowie śpią na jednym łóżku, biorąc niektóre z wnucząt do siebie w nogi w poprzek łóżka. Dziecko ma przez całą noc tuż przy twarzy nogi starszych ludzi, często niezbyt czyste. Drugie łóżko zajmują rodzice, też nierzadko z jednym dzieckiem. Trzecie łóżko dzielą dzieci różnego wieku i płci. Ludność wiejska śpi po kilkoro w jednym łóżku, śpi w ubraniu, rzadko zmienia bieliznę, myje się wodą puszczaną z ust na ręce. W kurnej chacie, gdzie nie ma komina, tylko palenisko z płaskich kamieni, dym jest tak gryzący, że dzieci uciekają nocą spać do stajni. Tam pod powałą robi się prycze z desek. Matka mówi, że tam cieplej niż w izbie, bo się składa nawóz od krowy. Walka o godność. Mimo nędzy kobiety walczą o godność. Matka wstaje wcześniej, daje koniom obrok, doi krowy, zabiera się za kuchnię, żeby dzieci mogły dłużej spać. Każde jajeczko sprzedaje, masła nie spróbuje, wszystko trzeba sprzedać, żeby dzieci ładnie ubrać. Gdy dziecko ma iść do szkoły, a nie ma butów, matka rozwiązuje problem po swojemu. Daje dziecku jeden swój trzewik i jeden stary but ojca. Są za duże, niedopasowane, ale chce koniecznie, żeby się nauczyło chociaż cokolwiek, żeby potrafiło list napisać, żeby umiało odczytywać napisy nad sklepami. W szkole nauczyciel ustawia dzieci pod ścianą i sprawdza, czy mają czyste nogi, bo wieczorem, przepracowane za krowami przy wykopkach, zasypiają od razu, nie myją się. Błoto narasta z dnia na dzień. Nauczyciel przybija witkami każdemu takiemu dziecku po nogach i każe iść do rzeki umyć nogi. Zimna woda, często bez mydła, popękane nogi piekły okropnie, trudno było je domyć. Siła marzeń. Mimo wszystko niektóre dziewczęta marzą. O nauce, o lepszym życiu, o wyrwaniu się z nędzy. Słuchają przez słuchawki nauczyciela radia i wyobrażają sobie, że są nauczycielkami. Uczą się pisać wiersze, występują w szkolnych przedstawieniach, pokochają teatr. Te, które mają szczęście i trafiają na dobrą nauczycielkę, zmieniają się. Szkoła je kształtuje, otwiera im oczy na świat. Nawet jeśli skończą tylko cztery klasy, to i tak będzie więcej niż większość ich rówieśniczek. Niektóre wyjeżdżają do miasta na służące, ale niosą w sobie marzenia. Inne zostają na wsi, ale uczą swoje dzieci, że wykształcenie to najważniejsza rzecz na świecie. Robią wszystko, żeby następne pokolenie miało lepsze życie. Epilog niezbędny.
Nazwano je zbędnymi, ale w rzeczywistości to one dźwigały cały świat. Pracowały od świtu do nocy, rodziły dzieci w nędzy, ratowały się emigracją, walczyły o każdy grosz, o każdy dzień w szkole dla swoich dzieci. Zostały po nich listy pisane drżącymi dłońmi, wspomnienia zapisane przez potomków, zdjęcia w znoszonych ubraniach, czasem tylko odciski palców w księgach, gdy nie umiały się podpisać. To były nasze babki i prababki. Kobiety, które żyły w czasie, gdy czterdzieści procent mieszkańców wsi nie umiało czytać, gdy dzieci od szóstego roku życia były robotnikami, gdy dziewczęta słyszały: po co ci szkoła? I tak panią nie będziesz. One przecierały szlaki dla następnych pokoleń. Każda ich walka, każda próba wyrwania się z nędzy, każde wysłanie dziecka do szkoły, to wszystko składało się na wielką przemianę, która nastąpiła w kolejnych dekadach. Dzisiaj wiemy prawdę, której nikt wtedy nie chciał dostrzec. One wcale nie były zbędne. Przeciwnie, byli fundamentem, na którym zbudowano nowoczesną Polskę. To dzięki ich wysiłkom, ich poświęceniu, ich marzeniom o lepszym jutro, ich córki i wnuczki mogły studiować na uniwersytetach. Historia naszych babć to opowieść o sile, godności i nadziei. O kobietach, które pomimo wszystko nie poddały się i wywalczyły dla swoich dzieci prawo do lepszego życia. Materiał powstał na podstawie książki Chłopki. Opowieść o naszych babkach Joanny Kuciel-Frydryszak. Książki, którą serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie i przesłuchanie całego filmu. Jeśli podobają Ci się takie materiały, koniecznie subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę oraz komentarz.